W tym odcinku zobaczycie między innymi jak zrobić niestandardową miniaturę filmu, dodać ciekawy napis czy stworzyć prostą animację. Na końcu dostaniecie też kilka porad dotyczących kolorowania wideo. Tworzenie filmu to nie tylko cięcia i przebitki, które wkłada się szczególnie tam, gdzie chce się coś zamaskować. Produkcje, które cieszą się dużym zainteresowaniem i potrafią utrzymać uwagę oglądającego, mają jeszcze inne elementy. Miniatura to wizytówka filmu. Na jej podstawie użytkownicy oceniają, czy chcą poświęcić Twojemu materiałowi czas, czy też nie. Na pewno widzicie różnicę między tymi dwoma przykładami. Po lewej stronie macie trzy miniatury proponowane przez YouTube, po prawej stronie niestandardową, wykonaną samodzielnie w programie graficznym. dziewięćdziesiąt procent najchętniej oglądanych filmów na YouTubie ma właśnie taką. Oto kilka porad na temat tworzenia miniatur. Po pierwsze, powinny być unikalne, wyróżniać się na tle innych, które prezentują filmy o podobnej tematyce. Po drugie, stosujcie fonty, które są czytelne, czyli raczej są pozbawione ozdobników. Jeśli chodzi o grafikę, musi być wysokiej rozdzielczości. Po trzecie, tak ułóżcie wszystkie elementy, żeby całość była dobrze widoczna zarówno na ekranie komputera, jak i komórki. Po czwarte, miniatura musi wiernie oddawać treść filmu i być jego zapowiedzią. Nie może wprowadzać widza w błąd oraz zawierać treści, które wywołują zniesmaczenie, oburzenie czy ogólnie wykazywać negatywnych cech. O tym możecie przeczytać w wytycznych dla społeczności YouTube. Link do nich umieściłem w opisie filmu. Po piąte, jeśli chcecie kreować swoją własną markę, warto na każdej umieścić logo. Żeby stworzyć taką miniaturkę, nie trzeba mieć żadnego programu graficznego czy wyjątkowych umiejętności. Możecie skorzystać z darmowego programu internetowego. Mam tu na myśli program online o nazwie Canva. Link do niego znajdziecie w opisie filmu. Po szybkiej rejestracji konta wybieracie odpowiednią kategorię projektów. W naszym przypadku będzie to film. Tutaj możecie stworzyć materiał o rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, co odpowiada filmowi w jakości Full H D. Dostajecie pustą kartkę o odpowiednim rozmiarze. To obszar roboczy, na którym buduje się projekt. Można to robić od zera albo skorzystać z szablonu. Ten wybieracie w ramce po lewej stronie. Ja z niego nie będę korzystał i pokażę Wam pierwszą możliwość. Wyszukuję odpowiednie zdjęcie, robię to po tej samej stronie ekranu. Kiedy już znajdę, wystarczy, że odpowiednio je przeciągnę na obszar roboczy. Wtedy stanie się tłem. Teraz dodam tekst, umieszczę go na prostokątnym bloku. Wybieram go w elementach również po lewej stronie. Wymyślam przykładowy tytuł. Mogę oczywiście go edytować, wybierać kolor czy zmienić font.
Teraz dodam swoją grafikę. Przeciągam ją do folderu Prześlij, a potem przenoszę na obszar roboczy. Jeszcze tylko kilka poprawek, jak ułożenie elementów, dostosowanie wymiarów napisu, modyfikacja kolorów grafiki w tle i gotowe. Teraz za pomocą myszki oddalam widok całości, żeby sprawdzić, czy taka miniatura będzie czytelna też na mniejszych urządzeniach, jak telefon czy tablet. Jest ok. Jeśli chcecie przećwiczyć najważniejsze funkcje tego programu, przygotujcie projekt, miniaturę. Możecie też zrobić czołówkę, która jest wstępem filmu, albo tyłówkę, która go zamyka. W Canvie też jest taka opcja, wtedy kiedy wybierzecie szablon nagranie YouTube. Jeśli wykonaliście ćwiczenie, zastanówcie się, czy były w nim jakieś elementy, które sprawiły Wam największe trudności. Jeśli tak, możecie zapoznać się z tutorialem tego programu online. Link znajdziecie w opisie filmu. Zauważcie też, że czasem odchodzi się od czołówek. Jeśli chcecie ją koniecznie umieścić, niech trwa kilka sekund i niech będzie umieszczona dopiero po krótkim wstępie, tak jak widzicie w filmach tej serii. Kolejnym elementem pomagającym utrzymać uwagę widza, posegregować treść lub podkreślić myśl, którą przekazujecie, są napisy. Oto kilka wskazówek dotyczących tekstu. Wygospodarujcie w ujęciu miejsce na napis, tak żeby nie nachodził na waszą postać czy wybijające się elementy tła. Jeśli zapomnieliście to zrobić podczas nagrania, nie wszystko stracone, za chwilę pokażę Wam, jak sobie z tym poradzić. Nie umieszczajcie wyrazów czy cyfr, jeśli nie mają one pomóc w rozjaśnieniu jakiegoś problemu czy posegregowaniu treści. Jeśli to ma być dłuższy ciąg znaków, wybierajcie taką czcionkę, która jest bezszeryfowa, czyli bez ozdobników. Lepiej się ją czyta. Jeśli koniecznie chcecie animować napis, zróbcie to tak, żeby nie przeszkadzało w jego czytelności, nie odwracało uwagi od tego, co właśnie mówicie. Animacje wybierajcie raczej subtelne i bądźcie wierni swojemu wyborowi do końca filmu. Teraz pokażę Wam, jak wygospodarować miejsce i wprowadzić jakiś tekst do naszego filmu. Przypominam, że pracuję w programie DaVinci Resolve szesnaście. Ok, mam materiał filmowy, stoję w nim w środku kadru, ale nagle zorientowałem się, że wypadałoby dodać tutaj jakiś napis. Wideo nagrywane jest w rozdzielczości cztery K, dlatego mam jeszcze trochę zapasu dobrej jakości. Przybliżam obraz i nieco go przesuwam. Dokładnie tak samo jak w przypadku zmiany planu. Wrzucenie samego napisu jest banalnie proste. Wystarczy kliknąć z prawej strony przycisk Toolbox, potem Titles i wybrać opcję Tekst, którą przeciąga się na wybraną ścieżkę. Po kliknięciu na blok pojawia się okno, które wygląda tak jak wyjęte ze standardowego edytora tekstu.
Napis można również zanimować, w tym celu wybieram opcję Tekst Plus. Umieszczę go na jakimś ciekawym, wakacyjnym widoku. W odpowiednim oknie wpisuję jakiś wyraz, wybieram czcionkę i kolor, skaluję napis znaną Wam metodą, tak żeby zajmował konkretny obszar. Teraz przyszła pora na animację. Ustawiam suwak na początku bloku reprezentującego tekst, następnie w zakładce Inspektor ściągam od końca do zera suwak w opcji Write On. Klikam klatkę kluczową, która będzie początkiem naszej animacji. Ustawiam suwak na końcu bloku tekstu i rozciągam ten, ten w opcji Write On do końca. I tak właśnie powstał prosty, animowany tekst. Pokażę Wam jeszcze jedną ciekawą opcję. W tym celu muszę przenieść napis poniżej filmu. Teraz zaznaczam film i klikam przycisk Inspektor. W opcji Composite Mode wybieram Multiply. Dzięki tej sztuczce dostaliśmy ciekawy efekt, który mógłby być nawet wykorzystany do zrobienia czołówki. Na tym materiale przećwiczymy sobie również robienie stop klatki, przyspieszenie i spowalnianie filmu. Załóżmy, że w pewnym miejscu chcę zamrozić obraz. Wtedy to klikam prawym przyciskiem myszy i wybieram Retime Controls. Zaznaczam wybraną klatkę, rozwijam listę na dole i klikam Freeze Frame. Za pomocą suwaków mogę też dostosować, jak długo ma ona trwać. Przesuwam i gotowe, mamy stop klatkę. Widzicie, że plik podzielił się na trzy części, prawda? Możemy na przykład drugą z nich przyspieszyć albo spowolnić na przykład do dziesięciu procent. Robimy to łapiąc i przesuwając koniec jednej z części. Ponieważ film nagrywaliśmy w dwudziestu czterech klatkach na sekundę, teraz będzie dwie przecinek cztery klatki. Zobaczcie, że uzyskany efekt podobny jest do timelapsa. Oczywiście DaVinci może robić timelapsy w sposób standardowy, ze zdjęć. Jeśli umieścicie je w jednym folderze, a ich nazwy będą sugerować sekwencję ich wykonywania, to program odczyta je już jako jeden klip. Wystarczy go przeciągnąć z zakładki Media na oś czasu. Jako ćwiczenie spróbujcie przetestować inne opcje animacji tekstu, które znajdziecie w Toolbox. Z wybranych możliwości zastanówcie się, które z efektów moglibyście zastosować w swoich filmach. Te, które najbardziej się Wam spodobały, możecie dodać do ulubionych, klikając prawym przyciskiem myszy. A co z plikami graficznymi? W zasadzie uwagi do napisów, o których mówiłem, tyczą się także ich, ale wiecie, nie musicie wstawiać ich jako statycznych obrazów. Jeśli wybierzecie fotografię o odpowiedniej rozdzielczości, możecie zrobić z niej całkiem dobrą animowaną przebitkę. Co jest ważne? Jeśli chcecie renderować film w jakości Full H D, wybierzcie najlepiej obraz o wyższej rozdzielczości niż tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli.
Jest to ważne, ponieważ podczas tego zabiegu musicie go powiększyć, co spowoduje utratę jego jakości. Nie ustawiajcie bardzo szybkiego ruchu animacji. Widz nie będzie wiedział, na czym skupić uwagę. Pozwólcie wybrzmieć obrazowi tak, żeby można było dobrze zobaczyć, co na nim jest. Jeśli szybko wymieniacie na przykład jakieś rzeczy i chcielibyście je zilustrować w przebitce, pokażcie na niej tę, o której mówicie na końcu. Łącząc dwa zdjęcia ze sobą, zróbcie to tak, żeby przejście między nimi było w ruchu. Do dzieła. Zaanimujmy zdjęcie. Żeby to zrobić, zaznaczam go na samym początku i klikam po prawej stronie na zakładkę Inspektor. Teraz należy przybliżyć zdjęcie. Można to zrobić tak samo jak w przypadku zmiany planu. Ja zrobię to za pomocą myszki po kliknięciu ikony znajdującej się bezpośrednio po lewej stronie okna roboczego i wybraniu Transform. Przesuwam też obraz nieco w bok. Następnie klikam wielki romb po prawej stronie opcji Pozycja. W ten sposób zaznaczam klatkę kluczową, czyli zaznaczam miejsce, od którego rozpocznę animację. Przesuwam wskaźnik czasu do końca zdjęcia i zmieniam jego pozycję. Przykładowo w ten sposób. Właśnie stworzyłem ruchome zdjęcie, jego ruch oznaczony jest takim łańcuchem, którym można manipulować i dostosowywać szczegóły animacji. W ten właśnie sposób. Teraz spróbujcie zrobić serię animowanych obrazów, które mogłyby funkcjonować jako przebitka. Umieśćcie w niej trzy cztery fotografie, grafiki. Zastosujcie uwagi odnośnie szybkości i łączenia elementów, o których Wam powiedziałem. Po skończeniu poproście kogoś o opinię na temat wykonanej pracy. Czasem na filmie wypada wskazać jakiś konkretny element. Najlepiej nadaje się do tego oczywiście strzałka. Możemy taką pobrać z którejś ze wspomnianych stron internetowych albo wykonać samodzielnie. W dodatku będzie ona animowana. W tym celu po zaznaczeniu pliku wideo otwieram zakładkę Fusion. Na dole pojawiają się dwa prostokąty połączone linią. Pierwszy z nich reprezentuje plik wejściowy, a drugi wyjściowy. Wszystko to, co dam pomiędzy nimi, wpływa na budowanie tego ostatniego. Żeby otworzyć możliwość rysowania, klikam Ctrl i spację. Wpisuję w wyszukiwarce Paint i wciskam Enter. Pojawia się prostokąt, w którym ukryta jest opcja rysowania. Umieszczam go w środku między dwoma wspomnianymi elementami. Żeby efekt był widoczny, muszę połączyć go strzałkami. Teraz klikam na to niewielkie kółko po lewej stronie. Dzięki temu pojawia się podgląd funkcji właśnie po tej stronie ekranu. Następnie wybieram z opcji Apply Mode funkcję Color, a na górze okna podglądu pędzel, który podpisany jest jako Stroke.
Teraz w zakładce Stroke Controls ustawiam Stroke Animations na Limited Duration. Dzięki temu strzałka, którą rysuję, będzie widoczna tylko w określonej liczbie klatek. Mam to zaznaczone w tym miejscu. Jak widzicie, będzie to jedna klatka. Na osi położonej bezpośrednio pod oknem podglądu wybieram klatkę, od której chcę rysować. Ta wybrana zaznaczona jest czerwoną kreską. OK, zabieram się do dzieła. Rysuję strzałkę. Kiedy to zrobię klawiszem strzałka w prawo, oczywiście na klawiaturze, zmieniam klatkę na następną. Rysuję kolejną strzałkę i tak kilka razy. Efekt finalny wygląda tak. Jak widzicie, animacja jest bardzo prosta i wygląda całkiem interesująco. Teraz spróbujcie z wykorzystaniem tej samej funkcji zrobić jakąś inną animację. Może dodacie efekt wybuchu z laboratoryjnej kolby albo dodacie pytajnik w miejscu, w którym jakaś osoba zastanawia się nad odpowiedzią. Mam nadzieję, że te proste animacje przypadną Wam do gustu. Oczywiście zakładka Fusion ma wiele różnych narzędzi i za jej pomocą można zrobić naprawdę bardzo ciekawe efekty. Jeśli chcecie je poznać, polecam tutoriale opisujące jej możliwości. Linki znajdziecie w opisie filmu. Na koniec kilka słów odnośnie korekcji kolorów. Czasem na Waszym materiale wideo chcielibyście w tej kwestii coś poprawić. Macie do tego odpowiednie funkcje w programie, które kryją się w zakładce Kolor. Omówię te najważniejsze, bo to dość złożony temat. Najprostszą metodą poprawy kolorów jest wybranie tak zwanego luta. L U T to skrót od Look Up Table. Jest to przygotowany efekt, który możecie zastosować do materiału wideo, aby uzyskać określony wygląd. W tym celu wystarczy go przeciągnąć na podgląd filmu. Jeśli sami chcielibyście skorygować kolor bez ich pomocy, to do prostej edycji wystarczy, że będziecie używać kół kolorów. Macie do dyspozycji cztery. Odpowiadają one różnym wartościom jasności obrazu. Pierwsze trzy od lewej to odpowiednio cienie, półcienie i jasne miejsca. Jeśli chcecie, żeby ciemne miejsca były na przykład bardziej brązowe, przeciągacie na nim znacznik na stronę koloru brązowego. Jeśli chcecie, aby jasne miejsca były bardziej żółte, robicie to podobnie na trzecim kole. Tak samo możecie skorygować półcienie. Czwarte koło, w odróżnieniu od wcześniejszego, reguluje nie konkretne partie obrazu, ale całość. Możecie też poszczególne partie obrazu rozjaśnić albo ściemnić, w tym celu używacie suwaków, które są pod kołami. Jeśli chcecie, żeby program bardziej czuwał nad korekcją kolorów, wybierzcie jej wersję logarytmiczną. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za uwagę i powodzenia z montażem. Nie zapomnijcie obejrzeć też innych filmów tej serii.